Słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moje nazwisko Jacek Makowiec. To jest lekarz, szpital?
Izba przyjęć, gdzie od razu lekarz tu dla pana?
A, dobra, proszę pana, bo ja tutaj mam numer z polecenia, szybko zadzwoniłem. Halo, to są, bo ja z Kozaki dzwonię, Kozaki.
No i co?
Nie wiem, czy dobrze, bo tu kolega mój Bartosz, to jest problem, bo my, pilna sprawa, bo my byliśmy, szliśmy przez murek, przez taki płotek, tam jak zawsze chodzimy grać piłkę, teraz tam te odstępy też za, wie pani, zachowujemy te dwa metry.
Ale pan y, do mnie dzwoni na izbę przyjęcia, do pana nie przyjadę w razie karetki trzeba, tak?
Ale my nie wiemy, co robi, wie pani, bo to chodzi o to, że on przez płot przeskakiwał, tam chciał trzymać balans, bo takie sobie kupił buty też, odpowiednie jakieś balansy. I chodzi o to, że on...
Ale co się dzieje? Co, się, co ja mam panu powiedzieć? O co chodzi?
Chodzi o to, że on język urwał.
Jak ty język urwał?
No normalnie, no.
Dzwoni pan na dziewięć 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 i przyjedzie pogotowie, bo tu jest izba przyjęć. I na chirurgię go odwiozą. Niech pan dzwoni po pogotowie.
Ale to zrobią to na miejscu?
No a co łaskę robią?
No nie wiem.
Odwiozą gdzie trzeba, na chirurgię gdzieś powiozą.
Ze szyją to zrobią, ja pierwszy raz taką mam sytuację.
Proszę pana, ale u nas nie ma chirurgii, to i tak jak przyjadą, to powiozą od razu na chirurgię.
No bo ten język leży taki, wie pani, oderwany, to trzeba przyszyć, no.
O Jezu, niech pan mnie nie straszy, tylko niech pan dzwoni dziewięć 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 i to szybko.
No to będzie chodził? W tych, będzie mógł chodzić dalej? W tym?
Czy pan, mówię panu, że pan dzwonił na te trzy numery dziewięć dziewięć dziewięć, niech pan dzwoni teraz.
Dobra, to może zrobię.